I wiemy, że czynili to też w stosunku do wielu osób, ponieważ akurat ci właściciele, ten właściciel konkretny jest jednym z większych spekulantów obracających kamienicami. I w tej całej sytuacji wszystkie instytucje, które odpowiadają za prawo i sprawiedliwość w Polsce, prokuratura, policja, urzędnicy miejscy, wiele instytucji, ci wszyscy ludzie byli odwróceni. Miesiąc za miesiącem, dzień za dniem, kiedy generowała się tragedia, kiedy zaostrzała się sytuacja, kiedy Jolanta Brzeska była coraz bardziej bezbronna, coraz bardziej szykanowana, coraz bardziej osaczona i działając w organizacji lokatorskiej nie byliśmy w stanie wyciągnąć jej z tej sytuacji właśnie dlatego, że wszystkie instytucje, wszyscy ci ludzie, którzy z naszych pieniędzy biorą dobre pensje i którzy podjęli się, zobowiązali się reprezentowania ludzi, obrony ich przed przemocą, przed przemocą ludzi bogatych, przed przemocą ludzi bezwzględnych, przed przemocą całego mechanizmu terroru mieszkaniowego, nie zrobili nic. Nie zrobili dokładnie nic. Ta sama bezwzględność, ta sama bezduszność, ta sama pogarda dla człowieka miała miejsce wtedy, kiedy Jola zginęła. Bo całe śledztwo było prowadzone w taki sposób, że nawet w miejscu zbrodni, w okolicach miejsca zbrodni, znaczy miejsca zbrodni nie przeszukano. Nie przeszukano ich, nie przeszukano go w taki sposób, aby znaleźć wszystkie rzeczy. I dopiero koledzy i koleżanki Joli z Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorskiego na miejscu znalazły pewne rzeczy, pewne przedmioty należące do Joli. Ja byłem świadkiem przeszukania w mieszkaniu Joli na prośbę córki i mogę powiedzieć tylko to, że policjanci, którzy dokonywali tego przeszukania, nawet nie znali szczegółów sprawy, nawet nie wiedzieli, jakiego typu jest to mieszkanie. A jedyne, co ich interesowało od początku, to wersja o rzekomym samobójstwie. Jedyne, co ich interesowało, to to, czy Jola sama, czy Jola, która spłonęła, czy nie miała w domu materiałów zapalających. Znaczy materiałów benzyny czy innych płynów zapalających. I chcę powiedzieć, że to jest właśnie zbrodnia III Rzeczpospolitej, pogarda od początku, od pierwszego momentu, kiedy państwo polskie, kiedy prokuratury, policjanci, urzędnicy nie reagowali na cierpienie, na opresję, na bezbronność Joli, do momentu, kiedy zginęła i kiedy pokazano jej tą straszną pogardę. I dzisiaj, chociaż wszyscy wiemy dokładnie, Jaki był jedyny konflikt, w którym Jola brała udział, z kim była skłócona, przez kogo prześladowana, to wiele lat po tej tragedii cały czas te instytucje są odwrócone. Cały czas nie znaleziono sprawców przestępstwa. Cały czas prokuratorzy, policjanci, wszyscy ci ludzie są tak samo opieszali, są tak samo nieczuli i tak samo jak na początku tragedii Joli, tak naprawdę nie zainteresowani tą sprawą. Jesteśmy tu po raz kolejny, żeby powiedzieć, właśnie w tym czasie, kiedy trwa dyskusja o różnych zbrodniach, przestępstwach, o tym, co się działo złego w Polsce, żeby powiedzieć, że domagamy się, żeby pokazać dzisiaj pracownikom tej prokuratury, to jest zbrodnia III Rzeczpospolitej, to jest zbrodnia, która została zapomniana, ponieważ nie dotyczyła żadnej osoby z elity. To nie chodziło o żadne rozgrywki partyjne, o przepychanki u władzy. Chodziło o osobę, która podjęła się walki o siebie i o innych w tej ciężkiej sytuacji. Osobę, która była etyczna, osobę, która była koleżeńska, o osobę, która sama próbowała walczyć, pomagać innym i która zapłaciła za to największą cenę. I takich sytuacji, takich zbrodni nie mamy prawa zapominać. Nie mamy prawa zgadzać się, żeby mordowano ludzi bezkarnie w Polsce, działaczy społecznych, aktywistów czy kogokolwiek, żeby państwo polskie dalej służyło tylko tej oligarchii finansowej, która powoli przejmuje majątek społeczny, przejmuje nasze życie, przejmuje mieszkania, a wreszcie